Witajcie, dowódcy! Pakiet z tego miesiąca na pewno przyciągnie waszą uwagę. W środku znajdziecie kolejny zestaw misji dla przechwyconego królewskiego tygrysa. Dwa świetne czołgi premium do wynajęcia, rzadkiego dowódcę, który jest prawdziwym najemnikiem i jeszcze więcej premii. Czy jesteście gotowi na pakiet hotel? Przechwycony królewski tygrys powstał, aby być najlepszy. Zmierzcie się z wrześniowymi misjami. Wystarczy tylko wygrać i dostać się do pierwszej dziesiątki. Strzelajcie, niszczcie, atakujcie, brońcie, odbijajcie pociski, pomagajcie drużynie i przejmujcie strefy. Róbcie co w waszej mocy, by zdobyć wspaniałe nagrody. My jednak wiemy, że chcecie tylko pakietu hotel. Zgarnijcie dwa czołgi premium na 2 tygodnie. Chiński lekki czołg 7 poziomu typ 62 i amerykański czołg ciężki 8 poziomu T34. Jeśli wam się spodobają, możecie kupić je ze zniżką, gdy pakiet jest aktywny. Ale to nie wszystko. W pakiecie Hotel znajdziecie też wyjątkowego dowódcę, Alexa the Hunter Duke z szóstym zmysłem jako atut zerowy, wszechstronnością i naprawą. Jeden dzień konta premium World of Tanks, 10 misji z mnożnikiem, 5 razy więcej punktów doświadczenia za zwycięstwo, dwie naklejki Smasher, 5 sztuk każdego rodzaju materiałów eksploatacyjnych premium, medal Berek dostępny tylko w pakiecie Hotel. Aby to zdobyć, kliknijcie Skorzystaj z oferty na specjalnej stronie World of Tanks Twitch Prime. Powiążcie swoje konta Twitch Prime i World of Tanks. Potem kliknijcie przycisk Zatwierdź, aby skorzystać z oferty. To wszystko. Aby zdobyć przechwyconego królewskiego tygrysa, trzeba tylko raz skorzystać z każdej oferty osobno. A teraz ruszajcie po łupy. Jesteście już w grze? Wyjdźcie i zalogujcie się ponownie. Więcej informacji znajdziecie na naszej stronie. Powodzenia na polu bitwy!